Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku podcastu Dla Podlaskiego. W rozmowie o przyszłości województwa podlaskiego, ale również o przyszłości naszego kraju. A dzisiejszym gościem jest pan dr Jacek Brzozowski, wojewoda podlaski.
Dzień dobry panie pośle, dzień dobry państwu.
Witaj, Jacku. Jesteś wojewodą od 2 lat. Powiedz mi, czy ta funkcja, ta rola to jest jedno z Twoich marzeń zawodowych?
Na to pytanie nie ma jednej twierdzącej odpowiedzi. Jestem bardzo szczęśliwy przede wszystkim z tego powodu, że mogę reprezentować rząd i gabinet premiera Donalda Tuska w województwie podlaskim. To jest wielki zaszczyt, honor, ale też gigantyczna odpowiedzialność, bo spraw, którymi zajmuję się na co dzień jako wojewoda, jest bardzo dużo, a to wymaga niezwykłej koncentracji, ale też odpowiedzialnej, ciężkiej pracy na co dzień.
Jacku, ale zacznijmy może od tematów trochę luźniejszych. Chyba wiem, jak lubisz spędzać wolny czas, bo dużo biegasz. Powiedz mi, czy to jest Twoje ulubione hobby, czy może coś jeszcze robisz? Czym nie chwalisz się w social mediach?
Rzeczywiście biegam od wielu lat i to jest coś, co daje mi dużo siły, daje mi też możliwość tego, co nazywam czyszczeniem głowy, a co wydaje mi się w pracy, którą realizuję każdego dnia, jest bardzo potrzebne. I rzeczywiście zachęcam wszystkich do aktywności fizycznej. Ta aktywność fizyczna jest nam po prostu bardzo potrzebna. Dużo mówimy o zdrowiu, dużo mówimy o profilaktyce, więc wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy mieszczą się w tym haśle, które także promuję u siebie w social mediach, rusz 4 litery. Wyjdź na spacer, poddychaj świeżym powietrzem, jak możesz, biegaj, pływaj, jeździ na rowerze. Oczywiście mam wiele różnych pasji. Bieganie jest jedną z tych, które pokazuję szeroko opinii publicznej, ale bardzo dużo czytam. W zasadzie nie ma dnia, żebym nie czytał. Fascynuje mnie teatr, malarstwo, więc jest wiele rzeczy, które są dla mnie ważne, ale chyba najważniejsza rola to jest wychowywanie mojego syna i to jest dla mnie po prostu najważniejsze.
A powiedz mi, ile kilometrów w tym roku przebiegłeś?
A jeszcze tego nie zmierzyłem, to da się zrobić, bo oczywiście zegarek i program w telefonie to rejestruje, ale staram się tygodniowo, to pewnie będzie łatwo policzyć, biegać nie mniej niż 70 km, czasami dobijam do setki, skoro są 52 tygodnie w roku, no to możemy sobie to pomnożyć.
Rzeczywiście Imponujące. A powiedz mi, co ostatnio przeczytałeś?
Wracam do klasyki. I wydaje mi się, że to także jest bardzo istotne, żeby na nowo odkrywać literaturę, którą kiedyś przeczytaliśmy, a która dużo rzeczy może nam tłumaczyć w odniesieniu do współczesnego świata. Wróciłem do Zbigniewa Brzezińskiego. Wydaje mi się, że to jest absolutny autorytet, jeżeli chodzi o polską politykę, także polską politykę wschodnią. A region, w którym żyjemy, wymaga także dużej wiedzy w tym zakresie. I wizje, teorie, przemyślenia, a także tezy Brzezińskiego w wielu jego publikacjach są po prostu aktualne. To znaczy, jeśli chcemy zrozumieć sposób myślenia także naszych amerykańskich sojuszników na temat tego, co dzieje się na wschodzie, na temat tej polityki wschodniej, także realizowanej przez rząd dzisiejszego prezydenta Donalda Trumpa, warto sięgać do Brzezińskiego. Wybitny uczony, wybitny strateg, ale także przede wszystkim czujący politykę i to w tym wszystkim wydaje mi się bardzo istotne. Czytajcie Brzezińskiego.
Objąłeś urząd w trudnych czasach. Wojna w Ukrainie, wojna hybrydowa z Białorusią. Powiedz mi, jak oceniasz te 2 lata? Co się zmieniło na naszej granicy, ale również czy wzmocniło się nasze bezpieczeństwo przez ten okres?
W ogóle to słowo, które przed chwilą powiedziałeś, bezpieczeństwo, to jest klucz do zrozumienia polityki tego rządu, rządu premiera Donalda Tuska, bo ta fraza bezpieczeństwo jest odmieniana przez wszystkie przypadki. I nie przypadkiem było to, że hasło polskiej prezydencji to było bezpieczeństwo Europy. 2 lata pracy tego rządu to jest przede wszystkim radykalna zmiana, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Polaków wynikające ze wszystkich zagrożeń ze wschodu. Udało się na nowo wybudować zaporę. My często mówimy zmodernizować. Tak naprawdę wszystko to, co wydarzyło się na granicy polsko-białoruskiej, to jest na nowo wybudowana zapora. Poza techniczną wszystko jest nowe. To są przeszło 3 miliardy złotych, które w niespełna 2 lata ten rząd przeznaczył do tego, żeby stworzyć najnowocześniejszy system ochrony granicy w ogóle w całej Europie. Do tego olbrzymia operacja militarna. Przecież Bezpieczne Podlasie, tylko ta operacja wojskowa to jest 5000 żołnierzy, którzy każdego dnia strzegą naszej granicy, a do tego dochodzą funkcjonariusze Straży Granicznej i policji. Nowoczesne drogi patrolowe i dojazdowe, wieże obserwacyjne, cały skomplikowany system, który został zrobiony tu i teraz. No i to przynosi bardzo konkretne rezultaty. To znaczy, jeśli zadamy sobie pytanie, jak było i jak jest, no to dzisiaj ta skuteczność ochrony granicy to jest 98%. Nikt nigdy nie mógł wcześniej pokazać takich statystyk, z jakimi dzisiaj możemy Przedstawić to w ogóle opinii publicznej. Do tego bardzo skomplikowane przepisy związane chociażby z zawieszeniem czasowego prawa do azylu. To są trudne decyzje, ale przede wszystkim przekonaliśmy naszych partnerów europejskich i w ogóle szeroko rozumianą opinię publiczną w tym świecie zachodnim, że dzisiaj jest czas trudnych decyzji. Premier tego rządu, minister spraw wewnętrznych, minister spraw zagranicznych nie boją się trudnych decyzji. One nie zawsze muszą być popularne, ale one są niezbędne do tego, żeby chronić bezpieczeństwo mieszkańców województwa podlaskiego, szerzej wszystkich Polek i Polaków.
Nasz rząd postawił bezpieczeństwo jako priorytet i rzeczywiście w województwie podlaskim możemy czuć się bezpiecznie, ale zapora to nie wszystko. Za chwilę ruszy budowa Tarczy Wschód oraz ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. Czy możesz o tych dwóch inwestycjach, można mówić o inwestycjach, bo są to wielomiliardowe projekty, nam trochę opowiedzieć?
Tarcza Wschód, kolejny priorytetowy program tego rządu, ale znowu nasi europejscy partnerzy, Parlament Europejski uznał to za strategiczny dla ochrony i dla bezpieczeństwa Europy projekt. To jest także bardzo ważne. Potrafimy przekonywać naszych europejskich partnerów, że to nie jest wyłącznie polski problem. Agresja hybrydowa jest problemem całej wspólnoty europejskiej, ale także NATO. Przecież to jest wschodnia flanka NATO. 10 miliardów złotych. Wielki projekt zmierzający do tego, aby przede wszystkim skupić się na odstraszaniu. To nie jest program ofensywny. My nikogo jako państwo polskie nie chcemy atakować. To jest program defensywny i to jest jego siła, ale w myśl zasady chcesz być bezpieczny, szykuj się do wojny. W województwie podlaskim będziemy realizowali cały szereg różnego rodzaju działań, które mają stworzyć to, co nazywamy Tarczą Wschód, ale po to, żeby to było spójne, to ta cała współpraca musi sięgać państw bałtyckich i zmierzać dalej w kierunku naszego ukraińskiego sąsiada. To są inwestycje w twardą jakby tkankę inżynieryjną, ale to jest także, a może przede wszystkim wykorzystanie naszego potencjału naturalnego. To są bagna, to są lasy, to są puszcze. Wszystko w ten sposób, aby spowalniać, nie dopuszczać do tego, aby ten wróg ewentualnie próbujący atakować naszą ojczyznę mógł szybko do niej wkraczać. To są bardzo duże pieniądze, ale jeszcze jedna rzecz, która także jest konsekwencją naszej dobrej współpracy w Parlamencie Europejskim, program SAFE. Największym beneficjentem tego programu jest Polska, 40 miliardów euro, ale tak naprawdę gdybyśmy popatrzyli, na co te pieniądze mają być wydane, na obronę wschodniej granicy, czyli tej, która przebiega przede wszystkim na terenie województwa podlaskiego. To są wielkie projekty, które wpisują się w ogóle tą piastowską ideę ochrony państwa polskiego, bezpieczeństwa Polek i Polaków. I program ochrony ludności i obrony cywilnej. Absolutnie Jeden z najważniejszych programów w ogóle, o którym mówię, jestem bardzo dumny, że jestem tym wojewodą, który na terenie województwa podlaskiego ten program w ogóle wdraża. 1 stycznia 25, dzięki dobrej pracy także parlamentu ta ustawa zostaje przyjęta. I potem Rada Ministrów przyjmuje program ochrony ludności i obrony cywilnej na rok 25-26, przeszło 333 miliony złotych. Ja nie chcę w ogóle uczestniczyć w dyskusjach, czy to dużo, czy to mało. Powiem tylko opinii publicznej tyle. Za poprzednich rządów było zero. Więc teraz mamy 333 miliony na to, aby rozpocząć ten program zmierzający do tego, aby tą ochronę cywilną i obronę ludności w ogóle wybudować. Zwracam Państwu uwagę, Finowie robią to od roku 1930. My, dzięki temu, że koalicja 15 października wygrała wybory, robimy to od roku. Nikt tego wcześniej w Polsce nie robił. Więc najpierw na poziomie jednostek samorządu terytorialnego tworzymy tą bazę rezerw wszystkich urządzeń, które są niezbędne do tego, żeby w sytuacjach kryzysowych samorządowcy mogli sprawnie działać. Ale kolejne lata to już będzie budowa infrastruktury tej, która jest związana z miejscami schronienia. Najpierw mamy za zadanie i zrobimy to bardzo szybko, odbudować tę, która dzisiaj nadaje się do tego, żeby ją remontować, a za chwilę już wejść w ten proces budowy nowoczesnych schronów. Po co? Po to, żebyśmy byli bezpieczni. I wydaje mi się, że ta perspektywa kilku lat zmieni w ogóle oblicze tego, co nazywamy ochroną ludności i obroną cywilną. Od zera do wdrażania tego bardzo ważnego projektu.
Jeszcze nigdy w województwie podlaskim nie zainwestowano tak dużo w nasze bezpieczeństwo. Ale Urząd Wojewody to nie tylko dbanie o nasze bezpieczeństwo, ale również o rozwój drogownictwa w województwie podlaskim. Czy mógłbyś powiedzieć nam, jakie programy rządowe w tym roku szykuje, jakie programy rządowe w tym roku będziesz miał w dyspozycji, aby przekazać środki samorządom w województwie podlaskim?
Znowu, to są kolejne bardzo ważne projekty, kiedyś nazywane schetynówkami, dzisiaj nazywają się Rządowym Programem Rozwoju Dróg. Ja często dodaję celowo Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg Lokalnych, bo to, co jest chyba najistotniejsze i najważniejsze w tym programie, to to, żebyśmy budowali te drogi na poziomie gminnym i na poziomie powiatowym, po to, żeby te małe ojczyzny także były pokryte siecią bezpiecznych, nowoczesnych dróg. To jest dojazd dzieci do szkoły, to jest dojazd ludzi starszych do pracy, ale to jest także lepiej skomunikowane województwo podlaskie. Znowu mamy więcej pieniędzy niż w poprzednim roku i wierzę, że ta lista, która zostanie przygotowana przez pracowników Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego w sposób mądry, przemyślany, będzie zmieniała, modernizowała oblicze naszego regionu. Ale to także, to zasługa między innymi pracy pana posła, to jest rozwój kolei. To jest szalenie ważne, o tym też wielokrotnie powtarzał pan premier. O ile te wcześniejsze gabinety, na czele których stał, to był rozwój infrastruktury i autostrad, dzisiaj ta wajcha jest przesunięta na drugą stronę i dzisiaj rozwijamy kolej, kolej dużych prędkości, kolej, która zmieni radykalnie tą mapę połączeń pod względem szybkości poruszania się po terenie naszego regionu i naszego kraju, ale także komfortu, w którym będziemy się poruszali. To są rewolucyjne rzeczywiście zmiany.
Z dnia na dzień województwo podlaskie rozwija się i będzie się rozwijać, jak słyszymy. Dzisiejszym gościem w naszym podcaście był pan wojewoda Jacek Brzozowski. Dziękuję, panie wojewodo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję państwu, że byliście z nami po raz kolejny. Serdecznie zapraszam już teraz na kolejny odcinek podcastu Dla Podlaskiego.